Dany jest trapez A B C D o podstawach A B i C D. Tu jest podstawa A B i C D, takich, że A B równa się dwa razy C D. Czyli można powiedzieć, że tutaj jest dwa razy C D. Przekątne A C i B D przecinają się w punkcie E. No to widać. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Wybierz P, jeśli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Pierwsze zdanie. Pola trójkątów B C E, tego trójkąta, i A E D są równe. No i tutaj myślę, że ta własność jest znana, a mianowicie w dowolnym trapezie, w dowolnym, jeżeli przekątne przecinają go na cztery trójkąty, to ten lewy trójkąt i prawy trójkąt, one nie zawsze wyglądają identycznie. W trapezie równoramiennym są identyczne, natomiast ich pola są równe. Dlatego można od razu wprowadzić, że to zdanie jest prawdziwe. Zdanie drugie. Pole trójkąta A B E, czyli tego dolnego, jest dwa razy większe od pola trójkąta C D E. Analizując dalej te przekątne, które przecięły dowolny trapez, wiemy, że, pol, że te trójkąty góra i dół, one są podobne. One są podobne w odpowiedniej skali i tą skalę pokazują nam te zależności. Można powiedzieć, że pole trójkąta, w ogóle figura trójkąt A B E, trójkąt A B E jest podobny do trójkąta C D E. I teraz odpowiadającymi sobie odcinkami jest podstawa i podstawa tych trójkątów. Odcinek A B i C D w skali, no skoro ten odcinek jest dwa razy dłuższy, w skali K równa się dwa. One są podobne w skali dwa.
Ale tu jest mowa o polach. I jest pewna własność. Jeżeli dowolne figury, to nie muszą być trójkąty, dowolne figury są podobne w skali K, to ich pola w naszym przypadku, to ich pola mają się jak k kwadrat. Nie jak k, tylko jak k kwadrat. Zatem, jeżeli nasza wielkość k wynosi dwa, to ich pola mają się jak cztery do jednego. Pole tego trójkąta na dole jest cztery razy większe niż pole trójkąta C D. Zatem to stwierdzenie jest oczywiście fałszywe. Odpowiedź na zadanie dwadzieścia trzy to jest prawda i fałsz.